Cześć, witamy w kolejnym odcinku Bosak.
I to wszystko ma na celu tak naprawdę ominięcie tej uchwały, która wzywała Urząd Miasta do likwidacji.
Czy leci z nami pilot w tym samolocie, który nazywa się Urząd Miasta Krakowa. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Bartosz i Jaskółka. Dzisiaj, jak zawsze, poruszymy kilka ciekawych tematów z naszego krakowskiego podwórka. I pierwszy temat wjeżdża spółka Kraków 5020, w której, Wojtek, robiłeś analizę prawną.
To znaczy dopytywałem o pewne rzeczy, ale może na wstępie dla tych osób, które nie oglądały naszych odcinków wcześniej, no to interesujemy się oczywiście tą spółką, która dość mocno wsławiła się w całym kraju, promowała nasze miasto, tylko no niestety dość złym świetle je pokazuje, bo ta spółka zajmuje się między innymi tworzeniem nieudolnej telewizji internetowej, ale też zarządzaniem halą kongresową IC. No i właśnie tak dlatego zajmujemy się sprawą, bo ta spółka w takich dziwnych okolicznościach została utworzona. Obecnie jest w procesie likwidacji, chociaż tak naprawdę ten proces polega na tym, że jest powołana pewna komisja, która bada, czy ten proces likwidacji nie będzie zbyt dużym obciążeniem dla miasta. Tam jest podnoszone kwestie, że no tutaj pewne inwestycje zostały poczynione, że tutaj kadra została wyszkolona pod tym kątem, żeby w tej spółce móc pracować i spełniać się. Ja zająłem się akurat, te moje pytania, które tam zadawałem teraz Urzędowi Miasta, skupiły się na etapie właśnie tworzenia tej spółki. No i zadałem pytanie, czy była dokonywana odpowiednia analiza prawna pod kątem, czy ta spółka w ogóle jest potrzebna, czy w ogóle ta działalność, która prowadzona jest przez Kraków 5020, nie mogłaby być prowadzona w formie innej, niekoniecznie spółki z kodeksu prawa handlowego, ale na przykład dostępne są formy takie jak zakład budżetowy, jak jednostka samorządowa. I te formy prawne są o wiele łatwiejsze raz, że do powołania, dwa do likwidacji. Niestety w odpowiedzi, którą dostałem, tam było, tak naprawdę było przyznane, że ta analiza prawna była zrobiona, tylko że to wszystko skupiało się wokół kwestii, czy warto powołać spółkę w stosunku do instytucji prawnej, którą jest KBF, a KBF ma status prawny jednostki instytucji kultury, przepraszam. I tam skupiono się na tym, że spółka ma większy zakres działania, większe możliwości także uczestnictwa w rynku w stosunku do instytucji kultury, jaką jest KBF. Jakby nie odniesiono się w ogóle do tego, o co pytałem, czyli pytałem właśnie na przykład o te zakłady budżetowe, o jednostki samorządowe i tutaj wskazano tylko, że spółka ma przewagę nad instytucją kultury, co oczywiście nie podważam, ale tak jak mówię, do istoty mojego pytania się nie odniesiono, czy były odpowiednie porównanie też z innymi formami prawnymi.
No i ja w zasadzie w takim razie dopytałem, czy taka analiza pod tym kątem właśnie zakładów budżetowych, jednostek samorządowych była robiona, czy zawierała ta analiza takie porównanie. I oprócz tego, skoro mowa już jeszcze była o analizie prawnej, to zapytałem, ile kosztowała nas, podatników, ta analiza prawna dokonana przez radcę prawnego. No i w tej chwili czekam na odpowiedź.
Kwota pewnie będzie wysoka. Natomiast ja jeszcze nadmienię, bo żeby Państwo nie uważali, nie myśleli, że to są jakieś nasze fanaberie, tutaj ta spółka Kraków 5020, że tylko na niej się tak skupiamy, że to jest nasz konik, o którym tak bardzo lubimy mówić. No nie jest tak, bo tą spółką interesują się i to politycy lewicy, i pan Gibała i tak dalej. Wszystko wskazuje na to, że coś naprawdę jest na rzeczy, że Jacek Majchrowski tej spółki nie chce zamknąć, zlikwidować. I tutaj bym się pokusił o takie stwierdzenie, że no w życiu są pewne tylko dwie rzeczy, a dodałbym nawet trzecią, śmierć, podatki i to, że Jacek Majchrowski spółki Kraków 5020 nie zlikwiduje.
Nie sądzę, żeby w swojej kadencji to zrobił. Powołał, tak jak wcześniej wspomniałem, komisję, która bada, czy to w ogóle jest sens zlikwidować tą spółkę i właściwie działanie tej komisji skupia się na tym, żeby udowodnić, że to jest nieopłacalne i bezzasadne likwidacja tej spółki.
Mhm.
I to wszystko ma na celu tak naprawdę ominięcie tej uchwały, która wzywała Urząd Miasta do likwidacji, a uchwała była podjęta na mocy inicjatywy obywatelskiej, którą przeprowadzili krakowianie.
Tak. Tak. Przegłosowali ją radni.
Tak, przegłosowali radni, więc żeby spełnić ten jakby obowiązek prawny ciążący na prezydencie, że jakieś tam działania musi podjąć w związku z tą uchwałą, no to powołał odpowiednią komisję, która będzie pewnie bardzo długo pracować i myślę, że do końca kadencji będzie jeszcze pracować i udowadniać, że nie opłaca się tej spółki likwidować.
Tak. W tej kadencji nie skończy. Prawdopodobnie to nasze nagranie zobaczy więcej osób niż tą telewizję Jacka Majchrowskiego Hello Kraków, gdzie tam rzędy wielkości wyświetleń zawierają się w dziesiątkach. U nas jest trochę lepiej. Dlatego też nawet zachęcamy Państwa do promowania naszych materiałów. No ale cóż, może przejdźmy z marszu do drugiego tematu, którym jest budowa Tauron Areny, a dokładnie budżetu, który przekroczył, budowa kosztów budowy Tauron Areny, które przekroczyły te zakładane o dosyć sporą kwotę.
To znaczy tak, to akurat też było już, mówiliśmy o tym w jednym z odcinków, tam właściwie chodziło o kontrolę Najwyższej Izby Kontroli z 2014 roku.
Mhm.
Jest raport na stronie Najwyższej Izby Kontroli dotyczącej spółek samorządowych i jednym z tematów, które tam są poruszone, jest właśnie budowa hali widowiskowo-sportowej w Krakowie. I tam Najwyższa Izba Kontroli wskazuje na to, że doszło do nieprawidłowości. Po pierwsze przekroczenie zakładanego budżetu na budowę tej hali, a druga sprawa i najcięższy zarzut, tam nawet padają słowa o naruszeniu prawa, chodzi konkretnie o prawo zamówień publicznych.
o wydatkowanie poza właśnie reżimem tego prawa kwoty około 23 milionów złotych. Ja też o tym mówiłem w jednym z odcinków, że dopytywałem urzędników krakowskich, czy na okoliczność tego raportu, tych wniosków płynących z raportu byli w jakiś sposób przesłuchiwani, czy to przez Najwyższą Izbę Kontroli, przepraszam, czy to przez Regionalną Izbę Obrachunkową, czy to przez prokuraturę. Wtedy uzyskałem odpowiedź, że nie, co mnie oczywiście też zdziwiło i dlatego zapytałem u źródła, że tak powiem, czyli wysłałem zapytanie do Najwyższej Izby Kontroli, czy ona inicjowała jakiekolwiek działania wobec tych urzędników, którym zarzuciła złamanie prawa.
To ja ci przerwę, czyli za pierwszym razem coś było nie tak po pierwszym zapytaniu, a w drugim zapytaniu już było wszystko ok.
To znaczy Najwyższa Izba Kontroli odpowiedziała w ten sposób, że oni w ogóle nie widzą podstaw, żeby te środki, no właściwie wysłali mi taki elaborat na ten temat, że te środki publiczne, które były wydatkowane
Mhm.
na budowę tej hali, w rozumieniu odpowiednich ustaw nie są środkami publicznymi, bo przeszły przez jeszcze jedną spółkę, przez krakowski holding komunalny, w związku z czym zarzuty jakiejś niegospodarności są bezzasadne.
Mhm.
Poza tym też napisali, że no, przekroczenie budżetu no, to jest coś w sumie przy inwestycji naturalnego, wszystko było aneksowane umowami odpowiednimi, więc tutaj nie mają zastrzeżeń, ale nie odnieśli się do tego najcięższego ich zarzutu, czyli do złamania prawa zamówień publicznych i wydatkowania tych 20 paru milionów złotych poza reżimem prawa zamówień publicznych.
Mhm.
Do tego się w ogóle nie odnieśli, jakby udawali, że w ogóle tych słów nie padły, te słowa nie padły w ich raporcie, dlatego zapytałem wprost o to ich właśnie zdanie, które padło w tym raporcie na stronie 9. Jakby ktoś nie wierzył, to można zajrzeć na stronę NIK-u.
Mhm.
I dopytałem ich w takim razie, czy zmienili zdanie od tego czasu, od 2014 roku, a jeżeli tak, to gdzie publikowali zmianę tego stanowiska, że jednak tam nie doszło do naruszenia prawa.
Czyli można w sumie stwierdzić, że miasto znalazło sposób, jak dobrać pieniądze do brakującej inwestycji.
To znaczy akurat jeżeli chodzi o ten zarzut tam przekroczenia budżetu, no to tu można to uznać, że no tak, to się zdarza, wiadomo,
Czy to się zdarza? No to rozumiemy, no bo to jest inwestycja wielomilionowa, no to rozumiemy.
tak. Ale ten zarzut, że wydatkowano poza prawem zamówień publicznych, no to nie powinno się zdarzać jeszcze na taką kwotę, więc do tego mam najcięższe jakby tutaj no, pretensje, największe pretensje do urzędników, którzy powinni przestrzegać i znać te prawo, a okazuje się, że przynajmniej według NIK-u, że nie.
Mhm. No tak. No idąc tym tropem, wydatki wydatkami, coraz większe koszty poniesione przez miasto, czyli przez mieszkańców. Przechodzimy do deficytu w Krakowie, który mamy, który z roku na rok się powiększa.
Wojtek, wiem, że ty przygotowałeś tabelkę, którą zaraz to wrzucimy i ją sobie omówimy i ja bym sugerował Państwu po prostu usiąść, bo będzie naprawdę ostro, zmierzamy w jakąś katastrofę i należy zadać sobie pytania, czy leci z nami pilot w tym samolocie, który nazywa się Urząd Miasta Krakowa.
Tak, tak. Prezentujemy Państwu taką grafikę. Tam są lata od 2017 do 2022 i tam widać, jak ten deficyt budżetowy szaleje. W ostatnich latach coraz bardziej szaleje, bo już dotarł do kwoty ponad 800 milionów złotych w 2022 roku. W tym roku myślę, że będzie przebita kwota miliarda złotych, a tak samo jeżeli chodzi o plan na następny rok, plan budżetu, który będzie uchwalany jesienią tego roku. Myślę, że też już w oficjalnych dokumentach miasta będzie wspomniane o tym, że ten deficyt już przekracza miliard złotych. Także niestety dotarliśmy do krawędzi i teraz tylko śmiały krok naprzód nas może uratować według pewnie urzędników krakowskich, bo nie zamierzają się powstrzymać w inwestycjach i w przepalaniu naszych pieniędzy.
No tak. No tak. Grozi nam bankructwo, zresztą można to porównać do sytuacji z budżetem domowym. No, skoro mamy kredyt, staramy się go spłacić, nie bierzemy kolejnego, bo pętla się zaciska, chwilówką spłacamy następną chwilówkę. No i tak wygląda to też w Krakowie. No, jest to niegospodarność i nieroztropność no, prezydenta. No, jego trzeba obwiniać za taki stan rzeczy.
Tak, jeszcze tak kończąc nasz odcinek, na pewno też przyjrzymy się, bo deficyt to jedna sprawa, ale z deficytu bierze się dług, zadłużenie miasta, bo tak naprawdę dług, definicja długu publicznego, w tym przypadku długu gminy, to tak naprawdę suma deficytów z ubiegłych lat, więc jak to zsumujemy, to będziemy mieć też skalę zadłużenia obecnie. Oczywiście tam są pewne niuanse, że to zadłużenie też powinno się wliczać, w te zadłużenie powinno się wliczać zadłużenie spółek i tak dalej, spółek oczywiście samorządowych. Myślę, że na jakieś, przygotujemy też na pewno dla Państwa grafikę, jak to wyglądało, jak kształtował się w tych latach dług miasta, bo to też jest bardzo ważne, bo przecież miasto ponosi spore koszty obsługi tego długu.
No tak. Wiadomo, że duże znaczenie ma tutaj regulacje rządu naszego Prawa i Sprawiedliwości, bo faktycznie wpływy do budżetu miast są teraz dużo mniejsze niż wcześniej. Natomiast odpowiedzialny, dajmy na to kierownik, prezydent powinien brać to pod uwagę i skoro wiemy, że mamy ograniczony budżet, no to nie zadłużamy się na potęgę.
A nie organizujemy igrzysk za kilkaset milionów złotych.
No tak. No tak. Igrzysk już komentować nie będzie. Przykryjmy to milczeniem, nie komentujmy tego, bo sami Państwo widzieli, jak to wyglądało.
No i cóż, to na dzisiaj tyle w tym odcinku. Prosimy o udostępnianie tego materiału i zachęcamy do lajkowania, subskrybowania naszego kanału. No i cóż, zbliżają się wybory. Jeżeli chcą, liczą Państwo na jakieś zmiany w Krakowie, na postawienie na rzetelnych, na uczciwych ludzi, więc najwyższy czas zagłosować na Konfederację, bo inaczej czeka nas kontynuacja.